Nie zauważyłem niepokojącego.
Tak. Ładna pani uśmiecha się do ciebie.
A pani stara jest.
Nic.
Nie mów. Mam nadzieję, że nie będzie na filmie, to mnie sycha.
Co ty robisz?
Chyba się nagrało.
To było? To oczywiście na
Ewentualnie będziemy chcieli spać na plaży, a w nocy będziemy jechać. No właśnie, to zależy. To jest taka, wiesz, druga opcja, jak będzie bardzo gorąco.
Mamy was!
Te kable, które były robione nawet nowe.
Rudy, bierz dziada, no co ty się odbijasz?
A gdzie ty masz dziady?
Dużo!
Wiesz czegoś tego do pogryzienia? No. Z szkolnego, nie? Ty to wiesz. No, no.
Ej, sexy lady różowe.
W tej chwili, nie?
Przez samochód.
Tak,
Dzień dobry.
Dobry. A dobry?
Bardzo dobry. No
Nie, dobra, tak mam wiele.
Tak to to byśmy sobie poczekali. No i się z moją umiejętnością jazdy na rower nie jechałbym tak.
Jeszcze przed chwilą była za mną ładna pani z matuzem, a tak się teraz ogląda, patrzę, nikogo nie ma.